Pojawia się logo E D G Poland S A. Ekran z napisem Start filmu, wybór scen, ustawienia, animowane ikony z napisami film i blogi. Logo moja generacja kropka p l z napisem Wyraź siebie.
Moja generacja.
Logo cztery fan kropka t v z napisem Produkcja dwa tysiące osiem. Logo Filmweb z napisem Web pełen filmów. Logo Onkyo Kino Domowe z napisem Zaprasza na film. Widok z lotu ptaka na mroczne, futurystyczne miasto. Osoba porusza się po ciemnym, futurystycznym mieście. W tle widać śmigłowiec. Zbliża się do budynku z neonowymi napisami Dolby i Now Playing. Logo Dolby Digital. Logo Samwoo Entertainment.